Drogi Panie Jezu, staję dziś przed Tobą z sercem pełnym wdzięczności. Dziękuję Ci za to, że jesteś ze mną w każdym czasie mojego życia, szczególnie w trudnych chwilach. Wiem, że życie nie zawsze jest łatwe, że są chwile, gdy droga wydaje się wyboista, a wyzwania przytłaczające. Ale właśnie w tych momentach czuję Twoją obecność bardziej niż kiedykolwiek. Prowadzisz mnie, podtrzymujesz i przeprowadzasz przez burzę. Panie, chcę Ci podziękować za chwilę, gdy czułem się zagubiony i niepewny, a Ty byłeś tam, by wskazać mi drogę. Twoja mądrość przekracza moje zrozumienie. Ty zawsze wiesz, co jest dla mnie najlepsze, nawet gdy ja nie widzę pełnego obrazu. Ty już działasz dla mojego dobra. Dziękuję Ci, że jesteś moim światłem w ciemności, że pokazujesz mi ścieżkę, gdy sam nie mogłem jej odnaleźć. Były chwile, Panie, kiedy się bałem, kiedy lęk ściskał moje serce i sprawiał, że czułem się mały. Ale Ty, Jezu, byłeś moją odwagą. Przypomniałeś mi, że nie jestem sam, że Ty jesteś ze mną i że z Tobą mogę stawić czoła każdemu wyzwaniu. Dziękuję Ci za to, że jesteś moją siłą, gdy czułem się słaby, za podnoszenie mnie, gdy upadałem i za zachęcanie mnie, bym szedł dalej, gdy chciałem się poddać. Jezu, jestem wdzięczny za lekcje, których nauczyłeś mnie poprzez moje zmagania. Wykorzystałeś moje trudności, aby mnie kształtować, uczynić silniejszym i przyciągnąć bliżej do siebie. Dziękuję Ci za chwilę, kiedy pozwoliłeś mi przejść przez ogień. Nie po to, by mnie skrzywdzić, ale by mnie oczyścić i ukształtować. Wiem, że każda próba ma swój cel i że używasz każdej z nich, aby pomóc mi wzrastać w wierze i charakterze. Dziękuję Ci, Panie, że nigdy nie zostawiasz mnie samego w moich trudnościach. Otoczyłeś mnie swoją miłością, ludźmi, którzy mnie wspierają i Twoimi obietnicami, które dają mi nadzieję. Nawet w najciemniejszych godzinach czułem Twoją miłość, która trzymała mnie w całości. Dziękuję Ci, że jesteś moim obrońcą, moim przewodnikiem i moim przyjacielem. Twoja obecność była moją kotwicą, utrzymując mnie stabilnie, gdy wszystko inne zdawało się rozpadać. Gdy idę dalej przez życie, wiem, że pojawią się kolejne wyzwania. Ale ufam Tobie, Jezu.
Wiem, że nadal będziesz mnie prowadzić, kierować i być ze mną na każdym kroku. Dziękuję Ci za Twoją wierność, za Twoją miłość i za Twoją niekończącą się łaskę. Jestem tak wdzięczny, że zawsze mogę na Tobie polegać. W imię Jezusa modlę się. Amen.